Jakub Lorber, 3 dni w Świątyni Jerozolimskiej, rozdział 8. Mówi zastępca arcykapłana. Jeżeli ów chłopiec zabiera się do takich czynów bez naszej wiedzy i upoważnienia, a więc samowolnie, to oczywistym jest, że jest on opętany przez Belzebuba, władcę wszystkich diabłów. Moc Boża nikomu nie jest udzielana bez udziału świątyni. Jak wielka czystość moralna potrzebna jest do zdobycia boskiej mocy, którą otrzymać można tylko w sanktuarium świątyni. Tak zresztą uczyli Mojżesz i wszyscy prorocy. Kto o tym wie z pisma, ten również wie, co sądzić o tego rodzaju cudach czynionych bez wiedzy świątyni. W takich przypadkach najświętszym obowiązkiem świątyni jest to, by za wszelką cenę zgładzić takie dzieci lub dorosłych, którzy by tak postępowali. Gdyby nasze dochodzenia, które niebawem wdrożymy w życie, potwierdziły zeznania o tym chłopcu, to go sprzątniemy jako sprzymierzeńca Belzebuba. Mówi sędzia. Możliwe, że kiedyś u was był taki zwyczaj zaprowadzony przez was samych, ale odkąd jesteśmy waszymi panami, nie sądzę, aby takie praktyki mogły się powtórzyć. Miecz bowiem sprawiedliwości mocno trzymamy w rękach naszych w każdym przypadku. Każdego, kto podniesie samowolnie głowę, a więc bez naszej wiedzy oraz zgody, traktować będziemy jako buntownika i rozbójcę. I jeszcze jedno. Dowiedziałem się od tego chłopca, zresztą ty mówiłeś to samo, że w waszym świątynnym fanatyzmie zamordowaliście nawet arcykapłana. Porównaj drugi list do Koryntian, rozdział 24, werset 21. W dodatku na dziedzińcu świątyni. I to tylko dlatego, że miał on ważną i ciekawą wizję. Na pewno on przez to wywołał zaciekłą zawiść do siebie, co też wystarczyło, by go sprzątnąć. Działo się to za panowania króla Joasza.
Tą sprawą gruntownie się zajmiemy. I kto wie, czy miecz rzymskiej sprawiedliwości nie spadnie na wasze głowy już wcześniej. Na pewno wasza świątynna zemsta nie dosięgnie owego cudownego chłopca w jakiejkolwiek formie. Odpowiedział zastępca arcykapłana. Od samego cesarza otrzymaliśmy przywilej upoważniający nas do sprawowania sądów w świątyni, którego to przywileju nie może uszczuplić żaden świecki sędzia. Na to sędzia. Wiem dokładnie, jaki jest zakres tego przywileju. Wolno wam dbać o karność w ramach rozsądku. Ale od tej granicy aż do jus gladii, prawo miecza, czyli kara śmierci, roztacza się wielka i rozległa przepaść. Biada każdemu z was, który przekroczy granicę swoich uprawnień. Mówi zastępca arcykapłana. A jakie uprawnienia posiada Herod, który jest księciem równocześnie w 4 okręgach Galilei? Czy on także posiada jus gladii? Odpowiedział sędzia. Herod, jak i wszyscy inni książęta w krajach żydowskich, są tylko lennikami, a ich ius gladii odnosi się wyłącznie do sług, pracowników i niewolników. Jeżeli książęta nie będą obchodzić się z nimi po ludzku, a prawo takie ius gladii mogą sobie kupić tylko na okres 10 lat, po którym muszą je odnowić. Wtedy dość szybko zabraknie im służby, ponieważ z naszej strony nie zmuszamy nikogo do służby u nich. Dla własnego dobra nie mogą oni korzystać z tego przywileju, za który drogo musieli zapłacić. Tym mniej, ponieważ każdy sługa, z wyjątkiem niektórych niewolników, może zerwać stosunek służbowy, kiedy tylko zechce. I z tą samą chwilą przestaje on podlegać jurysdykcji takiego księcia, a podlegać on będzie naszym prawom.
Takie są prawa Heroda i każdego innego lennika. Poza tym zakresem praw każdy samowolny krok jest przestępstwem, który surowo będzie karany. Wyłamanie się spod tych przepisów pociąga za sobą utratę lenna. Jeżeli liczysz na to, że uprawnienia Heroda pomogą ścigać tego chłopca, cudotwórcę, to grubo się mylisz. Herod będzie się wystrzegał przekroczenia swoich uprawnień. A chłopiec ten jest od tej chwili pod moją opieką i daję jemu tym samym pełne prawo do stawiania wam jakichkolwiek pytań. Nie odstąpię go ani na krok. W jego bowiem mózgu i duszy jest najprawdziwsza mądrość, większa aniżeli w was wszystkich razem wziętych z całą waszą świątynią. A teraz, mój przemiły, dzielny chłopcze, możesz dalej mówić. Oczyściłem bowiem dla ciebie teren. O ile nasz kanał przedstawia dla ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.